Okej, siemanko, witam was z powrotem w drugim odcinku. Jest ze mną Lego, cześć, przywitaj się.
Cześć.
I nasz nowy kumpel, którego poznaliśmy na serwerze, Jeryk. Cześć, też się przywitaj ładnie.
Siemanko.
Okej, fajnie. Jak widzicie, już tutaj ogarnęliśmy sobie ładnie bazę. Mamy jakieś tu żelazo. E, a żelazo, pła. Mamy fajne...
Tutaj jest moja farma zboża.
Dokładnie, tu jest farma Lego. W skrzynkach mamy jakieś głup... O, nawet są diaksy. Jakieś tam ten...
Ja, ja wczoraj kopałem.
No dokładnie. Jeryk też się przydał, jest na razie naszym murzynem. Mlego go wykorzystuje.
Jarek był murzynem, Jarek budował bazę, jak my
<laughs> O.
Tak.
byliśmy w kopalni i mu się udało.
Byłem na to skazany.
Dokładnie. Teraz ogólnie baza jest nowa, bo byliśmy wcześniej w takiej malutkiej, ale już uznaliśmy, że mamy jakiś tam E Q i
Niestety.
Bum bum.
sobie zbudowaliśmy taką fajną tutaj już na górce. Tutaj widać wszystko.
Taką fajną.
Ładnie.
A ja jak byłem w kopalni znalazłem mob spawner i się ekspiliśmy.
No, coś tam było jakieś tam. Okej.
Dobra.
Także ogólnie jesteśmy teraz na etapie budowania jakiejś kopalni, bo miejscówka jest nowa. Także, no, chodźcie.
Dobra, chodźcie mu tam na dół.
E, dobra, moment, ja sobie kilofa zrobię.
Dobra.
Dobra, ja idę, my idziemy tam kopać, nie?
Chodźmy.
Tam gdzie.
No, spoko, spoko. I tak. Tutaj taka prowizora trochę wyszła, ale jest. Dobra, chodź mleko ze mną. Musimy jak jakieś wykopać. O, tu jest taka dziura. Kurde, trochę ciemno tutaj, nie? No dobra, nic. Kopiemy się.
Troszkę mam pochodnie.
No niestety.
Czekaj.
Czekaj, właśnie musisz pochodnie, nie? Bo tu jednak... O, dobra.
Masz.
Ciemnica jak nie wiem.
O fuck! Ej, szybko!
Co?
Co jest?
Jezus Maria, jaki seksowy! Fuck!
LOL! Biegnij tam szybko!
Idzie na dół, idzie do was, idzie do was!
A co, sypnąłeś?
Dobra. <laughs> Lol, bez miecza jakiś gostek, co za gość.
Sypnąłeś? Sypnąłeś? Bijesz się z nim? Czekaj, czekaj, już idziemy.
Aaaa!
Jest tu, jest tu, jest tu, jest tu!
Jest, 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 dostał.
Bigo, bigo, bigo.
Bo ja cię kiedyś ubiję!
Bigo, bo mi... Ej, ja mam pół H P.
Ej, czemu on ma... Mam
Dostał, dobra.
Nie
Poszedł, lol.
sieć dostał, kom...
żyję, nie żyję, nie żyję, nie żyję. Ej, dobra, bo mnie bijecie.
Ach, kurka.
LOL. Ej, mam całe E Q, chodźcie.
<laughs>
Co to było? Ej, kto to był?
<laughs> Czekaj, nie wiem, jakiś
Nie wiem, jakiś mocny.
Lo, lol, masz dziadkowe kół.
mocny.
Ale taki mocny nie był.
<laughs> No chodź.
Ej, dzielisz się, dzielisz się.
Lol. Nie no, spoko, teraz mamy... Ej, w ogóle hełm mi sypnął, lol. Dobra, chodźcie na górę, szybko. Ej, kurde, musimy tu, musimy tu zrobić jakieś ten, pułapki czy coś, bo przecież jak gościu tutaj sobie wszedł.
Dobra, <laughs> ja sobie drzwi zamknę. Czekaj, mam pomysł.
Ogólnie, dobra, ej, mam tak, miecz, ostrość jeden, zaklęty jeden, hełm, e,
Nikt już do nas nie wejdzie.
Ej, lol, to...
pociski od... O właśnie, zab-, zablokuj to. I...
Nie, ja mam miecz...
Kto, kto chce co?
Miecz.
Kto chce ten?
Ja chcę jakąś klatę.
Dobra, masz klatę, ochrona jeden. Mlego, ty jesteś najlepszy deksowy, więc dostaniesz to.
Ja chcę... Nie, chcę buty.
A ja sobie wezmę hełm i miecz.
Buty chcę.
A ja butów nie mam.
E.
Ej, nie ma ktoś z was butów?
Eee.
Bo, bo <laughs> naprawdę nie ma.
No masz na sobie.
Nie.
O, jakieś potki nawet są, lol. Nie, buty, buty już miałem wcześniej. Dobra.
No.
Weźcie to, pochowajcie jakieś szmaragdy, perły.
Ogólnie to trzeba jak najszybciej zdobywać jakąś kasę, żeby tutaj zablokować te drzwi.
Właśnie.
Na gildię.
Yy, właśnie.
Trzeba redstone'a kopać, bo z tego co widziałem, to redstone się opłaca kopać.
Ogólnie tak. Lol, ale faska ciężka była. Musimy, musimy zbierać dużo kasy, bo widzicie, teraz na przykład gościu sobie wszedł, otworzył nam drzwi, jak będziemy mieli claima, to już tak nie można, bo próbowaliśmy taką gildię podbijać. Mlego próbował w sumie bardziej w pojedynkę. E, I ten, i nie da się po prostu, na ich claimie nie da się jakby drzwi otwierać ani nic, nie? To jest jakby kuboid.
Dobra, ja to idę kopać redstone'a.
No idziemy. Chodź Jeryk, weź ten, weź ten kill off.
Spróbować.
Zrobiłeś ten kill off?
E, bo, <laughs> bo nie zdążyłem.
Tylko teraz trzeba uważać, bo jeżeli on był w jakiejś gildii, to żeby oni tutaj ataku na nas nie zrobili.
Nie, nie wiem, nie, chyba nie, bez przesady. Czekaj, sprawdzę. F H mocny. Jest gildia No Life jakaś. Dobra. Dobra.
Okej, idę do was.
Sprawdźcie, sprawdźcie, mm, wiesz co, jakieś tam mam.
Pochodnie macie?
Sprawdźcie, jaki jesteś, na którym jesteśmy poziomie, nie? Bo diaksy lecą od, od dwudziestego piątego, nie? A ja nie mogę, bo kordów nie mogę mieć.
Na siedem. Yy, yy, wysokość to jest, yy, czyli jesteśmy na pięćdziesiątej ósmej wysokości.
Który to jest poziom? Bo jesteśmy... O kurde, to, to kopiemy w dół. Czekaj, może po prostu przedłużymy to, nie? W ogóle mi się kilof zaraz skończy. Czekaj, weźmiemy tak. Dobra. Ha! Kurde. Ale zajebiście, mamy teraz E Q diaksowe, to będziemy mogli podbijać kogoś. Trzeba, musimy tak, T N T i tak dalej.
Tak, tak, tak.
Weź, weź, zablokuj tą wodę.
T N T. Jaką wodę?
Się robi, szefie.
Ło, ale konkretnie.
To było do mnie.
Tego się... Naprawdę.
Chłopaki, ogólnie niedługo trzeba ten stół alchemiczny jakoś kombinować i potki robić.
W ogóle ten... Ej, dokładnie.
Tutaj łatwo teraz, a gdzie?
Jarek w ogóle będziesz miał, wiesz, że będziesz miał, że tak powiem...
Ogólnie właśnie, ty, jak się robi Ender Chest?
On będzie miał... Eee,
Będę miał co?
oko kresu chyba. Jarek będzie musiał niestety leźć na spawn niedługo, żeby zebrać skóry, bo potrzebujemy do enchantingu książek. Mamy takie chujowe enchanty. No, na przykład ochrona jeden, bo nie mamy enchantingu wyższego. Biblioteczki są nam potrzebne. Będziemy musieli jakieś książki zrobić i biblioteczki. No ale dobra, to już na spokojnie. Teraz jesteśmy z kopalnią na nowym miejscu. Kurde, nowe miejsce już nas atakują, trochę przegięcie. Nie wiem, wszędzie są jacyś ludzie i trzeba uważać naprawdę. Serwer bardzo hardkorowo. Ła, cofa mnie trochę.
Dobra, wy sobie tu kopcie, jedę na tego spawna po te skóry.
No. Teraz już mamy E Q, to możemy ten. W ogóle ja chyba odłożę trochę te rzeczy, bo jakieś koble mamy ten. Jer, yy, ten, znaczy się Mlego tam kopiesz? Dalej?
Czy gdzie ty jesteś?
Zwy?
A, okej, on ucieka. To chodź, Jarek, idziemy ten, ogarnąć tutaj. Trzeba tam zablokować.
No, ja już na spawnie jestem, po skóry idę.
A, dobra, to idź, weź ten.
Zaraz do ciebie wrócę.
Weź, weź tak, nie wiem, z trzydzieści skór. Trochę mięsa też przynieść, bo w sumie... Czekaj, ile mamy tego? Tu są jakieś oczy pająka, lolasz tak? Eee, wędka, jabłka. O, tu jest żarcie. No to nie no, w sumie żarcie mamy sporo. Dobra, czekamy na doktora. Nam legą. Tu, ru, ru, tu. Nic, to chyba kopę dalej, nie ma co tutaj nawet kombinować. Myślę, że wszyscy widzą, gildia jest naprawdę wymagającą rzeczą. Musimy tutaj wszystko sobie zarobić. Tu,
Dobra, jestem.
Dobra, spoko. Chodź, pomożesz mi kopać trochę.
Mam już trzy skóry. Ha. Hardcore.
Aktualnie też nie możemy zbyt długo odcinka kręcić.
No wiem, właśnie zaraz będziemy kończyć. Jak zrobimy też...
Najwyżej jutro coś nagramy, bo ja też niedługo będę musiał uciekać.
No spoko. Chodź się wkopiemy trochę na niższy ten poziom i kończymy.
Dobra.
Tam zrobimy sobie foteczkę. O, proszę się.
To chodź do mnie tutaj.
No czekaj. Ja jestem tutaj ten. Jakże widzicie, serwer naprawdę to hardkorowo trochę jest. Momentami. Ale gra się ogólnie fajnie.
Dokopiemy się do tego czternastego poziomu i zakończymy na dzisiaj.
No, dokładnie. Gdzie ty w ogóle jesteś? Jeszcze do tego wczoraj mnie oszukano. Na diaksa. No ale takie życie. Dobra, wiesz co, ja tutaj kopę. Zejdź po prostu na dół, ja tu kopę niżej. Cały czas niżej.
Kopę, kopę. <laughs>
No niestety.
Ale ja już jestem niżej od ciebie. O, żelazo poleciało dwa razy.
Jak to?
Ale słabo te skóry lecą, kurde.
No to się przyda.
jedenaście mam dopiero.
No ogólnie tutaj nie ma lekko. Ja ten, przecież żelaza, ile się nakopaliśmy? Przecież my chyba wykopaliśmy, nie wiem, nie wiem ile nawet staków kobla, nie chcę mi się nawet liczyć. A tak naprawdę diaksowe kuto to tego gościa złapaliśmy tylko. Dobra, czekaj. Hop. Tu muszę go zablokować. Kurde, gdzie ja jestem? Ej, to wszystko. Hop, hop.
Dobra, ja już dzisiaj nie pokopię, bo mi się miety kilo
Właśnie mi też, nie wiem co teraz ten.
poszedł.
Dobra, chyba będziemy musieli zakończyć, bo mi kilowy też padają.
Dobra.
Moment, moment. Idę do was.
Chodź, tepnij do mnie.
Dobra, chodźcie wszyscy do bazy.
Albo na mnie. Chodźcie na górę, no.
Do bazy, Jeryk, chodź.
No, tepam się do ciebie.
No, teraz będziemy musieli uważać. Tu ludzie atakują. Że się chodzi, wchodzi po tych schodach. Hop, hop, hop.
Okej, jestem za tobą.
Okej, chodźcie na górę. Zrobimy sobie foteczkę pamiętającą ten drugi odcinek. I pomyślimy, co dalej. Teraz będziemy musieli dopracować bazę i robić gildię, najważniejsze.
Okej.
Chodźcie, zrobimy sobie ładnie ten, zakończymy. Także weź się ustaw, Jeryk, normalnie. No.
No spoko, spoko, już idę.
Tak, za mną wszyscy, albo ta, o właśnie tak obok, o dokładnie, główki do góry. Tego. <laughs> Dobra, okej. Dziękuję wszystkim za uwagę. Mam nadzieję, że się podobało. Jeszcze coś postaramy się nakręcić później. Na razie, do zobaczenia.
Okej. No, na razie.
Siemanko.